Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym eksperymencie z Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. Dzisiaj dosyć kontrowersyjny materiał, ponieważ przetestuję, która skrzynia biegów jest najlepsza. Klasyczna manualna, manualna z PowerShifterem, sam PowerShift, czy może bardzo popularny w nowych maszynach automat C V T. Dzisiaj się przekonamy, co jest najlepsze i czy w ogóle są jakiekolwiek różnice w tych skrzyniach i czy Giants jakoś to dostosował. Tak więc zaraz wyjaśnię Wam, na czym będzie polegać test. Ja już nie przedłużam. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Nie przedłużając, zaczynamy. Tak więc w eksperymencie wezmą udział cztery ciągniki o podobnej mocy. Fiat z manualem i mocą stu pięćdziesięciu koni, a opony ma dlatego, że to ma mu pomóc, ponieważ jest nieco słabszy, a nie ma w grze, jak na razie w modach i w modach tak samo, ciągnika z większą mocą i manualem. Kolejny to McCormick z automatem C V T, następnie mamy Valtrę z manualem i dodatkowo PowerShift i John Deere z samym PowerShiftem. Te ciągniki mają po sto dziewięćdziesiąt koni, dlatego nasz Fiacik dostał szerokie opony. Konkurencje będą trzy, najprostsze jakie mogłem wymyśleć. Test na kultywatorze, który wymaga około czterysta koni. Kolejny test to podjazd pod górkę z ponad trzydziestotonową maszyną do buraków na lawecie. I ostatni test to podjazd pod pionową górkę. Ciągniki są cztery, a więc ten, który poradzi sobie najlepiej w danej konkurencji, dostanie maks liczby punktów, czyli cztery. Któryś najgorzej to dostanie jeden. A jeszcze inny jak będzie na drugim miejscu, to dostanie trzy punkty. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Napomnę tylko, że biegi w manualach i PowerShifterze będę zmieniać sam, ponieważ komputer beznadziejnie, jak widzicie na filmiku, dobiera biegi i słabo strasznie to jedzie. Więc ja to robię lepiej, więc przechodzimy do pierwszego testu.
Tak więc po pierwszym teście możemy zauważyć znaczną przewagę John Deere'a ze skrzynią typu PowerShift. Jedzie on praktycznie płynnie ze stałą prędkością i obrotomierz nam nie wariuje. Da się fajnie znaleźć bieg optymalny, który pozwala na fajną jazdę. Na drugim miejscu plasuje się McCormick z automatem C V T. Jazda też jest w miarę płynna, ale widać, że tutaj prędkość jest niższa i skrzynia lekko wariuje obrotami. Kolejna jest Valtra i tutaj jednak, jak widzicie, to była masakra znaleźć optymalne przełożenie, w którym ciągnik jechałby płynnie. No i na końcu Fiat z manualem. Tutaj płynność jazdy była w miarę, ale też ciężko było znaleźć optymalny bieg do płynnej jazdy. Także cztery punkty lecą do John Deere'a, trzy punkty do McCormicka, dwa punkty do Valtry i jeden punkt leci do Fiata. Lecimy z drugą konkurencją.
Tutaj, jak widzicie, największą płynność jazdy tym razem zachował McCormick z automatem C V T. Kolejna uplasowała się Valtra, która naprawdę bardzo dobrze radziła sobie i udało mi się wbić przekładnie, które pozwoliły na płynną jazdę, ale niestety był moment, gdzie Valtra dostała zwiechy. Kolejny jest John Deere, który po poprzedniej konkurencji mnie rozczarował, bo tutaj jak do pewnego momentu radził sobie dobrze, to potem zaczął się dławić. No i na końcu Fiat, chociaż gdyby nie prędkość, to usadziłbym go nad John Deere'em, ponieważ on się nie dławił i jechał płynniej. Dlatego naprawdę długo się wahałem, jak to rozstrzygnąć, ale prędkość jednak mnie przekonała. Więc tutaj cztery punkty lecą do McCormicka, trzy lecą do Valtry, dwa do John Deere'a i jeden punkt do Fiata. No i lecimy z ostatnią konkurencją.
No i w ostatnim teście najlepiej spisał się o dziwo Fiat. Wjechał bez zająknięcia. Kolejna była Valtra, która dostała tylko lekką małą zwiechę, ale tak to bez zarzutu podjechała. Potem McCormick. Już trochę było ciężej i skrzynia lekko szalała. Tutaj warto zauważyć, że słabo działał mechanizm różnicowy. No i John Deere, który naprawdę mnie rozczarował, bo miał ciężko podjechać. Więc cztery punkty lecą do Fiata, trzy punkty do Valtry, dwa punkty do McCormicka i jeden punkt do John Deere'a. Więc zapraszam do podsumowania, gdzie podliczymy punkty. Także ten eksperyment był bardzo kontrowersyjny, ponieważ po pierwsze nie mogłem znaleźć ciągnika o podobnej mocy. Chodzi mi tutaj o Fiata, to po pierwsze, po drugie dużo osób powie, że jednak komputer powinien zmieniać biegi, a nie ja, ale nie będę się z tym zgadzać, ponieważ, że tak powiem, komputer zmieniał biegi do dupy. Więc wolałem się zająć tym sam, a po trzecie, w każdym innym słabszym czy też silniejszym ciągniku w maszynie może to działać na przewrót. Dużo różnic jednak, jak sami widzicie, nie ma. I zwróćcie uwagę, że często mamy najwyższy bieg, maszyna jedzie pięć kilometrów na godzinę i obroty są na full, więc co to oznacza? Że palimy sprzęgło. W realu na dłuższą metę by to nie przeszło. Także wygrał McCormick, czyli najbardziej uniwersalna skrzynia w sumie. Na drugim miejscu jest Valtra, na trzecim jest John Deere, a na czwartym Fiat. Ale co do Fiata, to i tak myślę, że jest to skrzynia na równi z tą PowerShift, bo to prawie jeden pies. Ale w moim od-, odczuciu najlepiej jechało się PowerShiftem z John Deere'a, bo miał w jednym miejscu wszystkie przełożenia, a nie tak jak manual czy manual z PowerShiftem, że po prostu są one podzielone na jakieś wyższe czy niższe. A automat to automat, najwygodniejszy. Także to tyle na dzisiaj. Piszcie komentarze, co uważacie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli jesteście nowi. Żegnam się z wami, mówił Nocur, cześć, na razie.